Cześć wszystkim! Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części na lotnisku. Tak, witamy Was! Lemiś, masz spóźniony zapłon. Wiem, ale to przecież nic. No dobra, ale nie zajmujmy się takimi rzeczami. Jak widać, jesteśmy sami. Bez Simby, bez Lusi, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale my mieszkamy osobno. Oni mieszkają w Przytorze. To po drugiej stronie Świnoujścia. No bo mówiliśmy wam, że mieszkamy w Świnoujściu, prawda? No właśnie. A więc tak, już się przywitaliśmy. I w tym odcinku no będziemy ogólnie kręcić to, co dzisiaj się dzieje. Tak, właśnie. A więc widzimy się za chwilę, zrobimy krótkie cięcie. Pa! Lemiś, czy mógłbyś pójść do sklepu po chleb? No a czemu by nie? No nic, tak się tylko pytam. O, ktoś idzie, otworzę. Nie, ja mam bliżej, to ja otworzę. O, cześć Węgielka, witaj. Wchodź. Ramona, bo popsujesz stół. Co cię tutaj sprowadza? Ja przyszłam po parę rad, bo zamierzam kupić mieszkanie w Świnoujściu. O, to bardzo miło. No, będziemy mogli się odwiedzać. No tak. I jak u was stoi z tymi mieszkaniami, bo wiecie, chciałabym taką niedużą kawalerkę na jedną osobę, żeby no, żeby tam nie mieszkać samej w wielkim, pustym domu. No, naprawdę, to nie jest miłe. Kiedyś tak przeżyłem. O, to musiało być naprawdę przykre. No to o to chciałam was zapytać. I jeszcze jedno. Jak u was jest z tymi przepisami ruchu drogowego? Bo wczoraj omal nie dostałam mandatu za to, że zaparkowałam samochód nie tam, gdzie trzeba.
Lemiś, ty jej to powiedz, bo ja kompletnie nie znam się na prawo jazdy. Ja w ogóle nie zdałam jeszcze prawo jazdy. Nawet jeszcze nie podchodziłam do egzaminów. Bo jeszcze nie mam 18 lat. No właśnie. Ja zaraz ci przyniosę całą skrzynkę z moimi książkami. Dobrze. Ramona, gdzie jest moja skrzynka? Nie wiem. Ostatnio robiłaś porządki. No nie wiem, gdzie ona jest. O, dobra, znalazłem. To dobrze. O, ciekawe. Proszę. A tu jest przy okazji wizytówka do nieruchomości w Świnoujściu. O, dziękuję bardzo. Czy tutaj są jakieś... Zapomniałam, co miałam mówić. No ale cóż, ja już się będę zbierać. Dzięki za to, co mi daliście, za wasze porady. No to idziemy. Lemiś, mógłbyś przy okazji odprowadzić węgielkę, a ty miałeś iść do sklepu. No więc... Dobra, pójdę do sklepu, zaniosę ci to. Dzięki. Whee! Co to było? On skacze jak jakiś królik. <laughs> Nie można mu do końca ufać. Na wszelki wypadek myślę, że lepiej będzie ich śledzić. <laughs> Węgielka? Tak? Muszę ci coś powiedzieć, bo nie wytrzymam z tym dłużej. Lemiś. Co to było? Dziwne. Podobasz mi się. Chciałbym z tobą chodzić. Lemiś, uduszę cię.
To jest świetny pomysł. Ale czy Ramona nie będzie zła? Ramona to pikuś. O, myślisz, że moglibyśmy tak... No wiesz. No nie wiem. Wiem, że to szalone, ale... Lemiś, co ty robisz? Nie. No. Dobrze, zostanę twoją dziewczyną, tylko jak teraz to powiedzieć Ramonie? Nie wiem, ale wiesz co? Myślę, że jakoś to się da ukryć. Dobra, idę do tego sklepu. I zaniosę ci to. A więc tak to się dzieje. Wiedziałam, że trzeba go śledzić. Normalnie nie można go zostawić na jedną sekundę. Już. O, już ja mu pokażę. Dam mu popalić. Mam chleb, Ramona, proszę. Lemiś. Uduszę cię i to dosłownie. Co się stało? Co? Ja się boję. Już nie jestem twoją dziewczyną. Widziałam cię z węgielką. Jesteś oszustem, palantem i jeszcze Bóg wie czym. Zrywam z tobą, koleś, i wypadł mi razem z tym swoim chlebem. Już! Ratunku, boję się! A! I już nigdy tutaj nie wracaj. I nie myśl sobie, że masz jeszcze u mnie jakiekolwiek szanse. To dobrze. I tak się załatwia właśnie takie sprawy. Więc jakby coś, to pytajcie się mnie, jak zerwać z chłopakiem, który cię zdradza. No właśnie. Oto nasz bezczelny Lemiś tak właśnie postąpił. I od tej pory już nigdy, nigdy nie pojawi się w naszych odcinkach. Jako mój chłopak albo przyjaciel. Tak jak słyszeliście, właśnie z nim zerwałam. I w następnym odcinku będę musiała... Znaczy, w następnym odcinku nie wiem, co się wydarzy, ale są moje urodziny. A więc to już chyba koniec naszego odcinku.
I mam nadzieję, że Wam się spodobał. I powiem tylko jedno, coś a propos następnego odcinka. Będzie gorąco! Będzie się działo! Bo będą moje urodziny. Osiemnastka! Wreszcie będzie skończona. No, to w zasadzie żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie nasz filmik. No, to pa!